Witam bardzo serdecznie. Życzę z okazji świąt wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń i przesyłam, jak zwykle, świąteczny wiersz. Święty Mikołaj jest zmęczony. Pieśni i fotografie świętych leżały w całym domu, pełno historii o nich śpiewał owocowy sad. Homilii blask i słowa ciepłe szkicowały ich cień, padający niedaleko drzewa poznania dobra i zła. Ludzie i pamięć, dowody i wota pokazywały ich niepojętą dobroć, jakby wiary wrota. Ślad przebywania wśród nas przez kilka chwil, jaki dał im Bóg przez okruchu czas i ten song o świętym Mikołaju, o dobrym człowieku, co wiedzie nas do raju, który rozdaje prezenty, ale nie tak jak leci, lecz tym, co zasłużyli i nie odtrącają nigdy swoich dzieci. Światłość dzienna. Ten nimb nad głową świętego w ikonografii przewija się jak oaza na pustyni. Częsty motyw obrazy mistrzów też go mają, jakby do czegoś ten znak nawiązywał i pokazywał miłość błogosławionego ludziom i krajom. Nic nie uroni z rąbka tajemnicy, nic nie zakryje go przed ciekawskimi natrętami i zwykłymi ludźmi, takimi jak ja i ty. Chylę się mocno i biję czołem, tęskniąc za wodą, słońcem i Lermontowem. Lermontowem. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Żegnam się światłem betlejemskiej świecy. Do widzenia.